Cześć, ja jestem Ola i witam Was na kanale BookOland. W tym odcinku chciałabym rozpocząć serię z nowym pomysłem, mianowicie pierwszy raz w życiu czytam i na pierwszy warsztat pomyślałam, że pójdzie klasyka. Można już tak powiedzieć, że to jest klasyka, czyli Igrzyska Śmierci. I w tym odcinku przeczytamy sobie dwa tomy, ponieważ na drugi Na drugą część planuję tom trzeci e, oraz e, ten nowy prequel e, Ballada Ptaków i Węży. O, tak, więc e, po prostu myślę, że tak będzie najrozsądniej, żeby nie było też za długo i, i żeby była jakaś tam płynność w tym wszystkim. E, także zapraszam Was serdecznie.
Zaczynamy pierwszy tom Igrzyska Śmierci. E, Jestem bardzo ciekawa. Dodam tylko, że ja oglądałam filmy, ja znam je i znam fabułę, natomiast książek nigdy jako takich nie przeczytałam, także mm, zaczynamy.
Jestem póki co na prawie trzydziestej stronie. Myślę, że będziemy robić update'y tak co, no nie wiem, jak poczuję potrzebę, to Wam opowiem po prostu. Co jakiś czas będziemy robić te update'y. Powiem na razie tyle, że jestem bardzo podekscytowana, serio. I bardzo mi się podoba. I, i tak jak mówię, jestem dopiero na ledwo trzydziestej stronie i już trzy znaczniki sobie zaznaczyłam. Fajnie, jestem ciekawa, czy... Bo jakby filmy znam dobrze. Jestem ciekawa, czy, czy jakoś mocno się różnią. Mm, czy są jakieś takie wątki ważne, których nie było w filmie, a na przykład są w książce. Także zobaczymy, ale bardzo fajnie wejść w głowę głównej bohaterki i poznać jej myśli.
Hej, szybkie podsumowanie. Jestem już na stronie sto dwudziestej drugiej i powiem tak. Oglądałam film, tak jak mówiłam wcześniej, i uważam, że Haymitch jest zdecydowanie większym alkoholikiem i pijakiem w książce niż w filmie.
Dodatkowo uważam, że czasami mm, Suzanne Collins jakby ucina wątek i kiedy y, faktycznie zaczyna się jakaś, jakiś ciekawszy moment w książce, to ona go skraca czasami nawet do pół strony i kończy rozdział. I to jest takie dziwne troszeczkę. Do samej Katniss i do jej przemyśleń nie mam zarzutów. Podoba mi się, jest trochę taka... Nie, znaczy, w sumie nie wiem, co o niej myśleć, bo... Mm, o Jezu. <laughs> Czasami mam wrażenie, że Katniss jest troszeczkę głupiutka, troszeczkę taka naiwna, nie wiem, jak to powiedzieć, ale jakby kreuje się na taką właśnie twardą i y, zimną dziewczynę, którą nic nie dotyka, y, ale jakoś tak uczuciowo ona jest bardzo zagubiona i mm, nie jestem pewna, czy mi się to do końca podoba, bo tak naprawdę nie wiem, co mam o niej myśleć. Ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć, tak żeby to brzmiało sensownie. Wiecie, o co chodzi. Więc może po prostu muszę pójść dalej. Może później mi się to jakoś rozjaśni. Natomiast jak na razie to mam trochę mieszane uczucia co do głównej bohaterki. Jest moim zdaniem troszeczkę taka nieogarnięta życiowo mimo wszystko. Wyglądam trochę jak ziemniak, ale chciałabym powiedzieć, że skończyłam Igrzyska Śmierci pierwszy tom i mm, mam pewne przemyślenia co do Katniss. Mianowicie trochę po niej pojechałam w ostatnim e, update'cie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Może trochę zbyt krytycznie ją oceniłam, ponieważ no dobra, jednak ona ma szesnaście lat. Została postawiona w sytuacji podbramkowej, gdzie zagrożone jest jej życie, a musi chronić swoich bliskich, tak, może umrzeć i tak dalej. Więc logiczne jest jej takie zagubienie i rozterki, to, że ona tak naprawdę no nie wie, co ona czuje i tak dalej. Ale z drugiej strony <laughs> mimo wszystko mnie to irytowało, bo ona jakby cały czas e, mówiła, że o, o, Peeta to robi, bo obserwują nas kamery cały czas, tak, obserwują nas kamery i on to robi, bo taki jest plan. Uuu. I jakby, nie wiem, no, wkurzało mnie to, że ona nie może dostrzec, że to jest szczere.
Dobra, ja już skończyłam pierwszy tom, tak jak mówiłam wcześniej, i zaczęłam w Pierścieniu Ognia. Jestem już całkiem daleko, bo jest to sto czterdziesta pierwsza strona. I teraz tak, może krótko co się dzieje, bo, bo może jest ktoś, kto, kto nie ogarnia. Drugi tom rozpoczyna się, kiedy już Katniss i Peeta są po wygranym, po wygranych igrzyskach i rozpoczyna się ich tournée. Takie coroczne tournée zwycięzców po wszystkich dystryktach i tak dalej. No i niestety, albo istety, ich tournée, ich sprzeciwienie się Kapitolowi, ich huczne zakończenie igrzysk. No może nie będę już tak zdradzać do końca, bo, bo, bo może ktoś nie wie. Natomiast wzbudza bardzo dużo emocji wśród innych mieszkańców dystryktów Panem. No i w, po prostu zaczynają wszczynać się powstania, bunty. Ludzie sprzeciwiają się Kapitolowi, zaczynają się buntować. Katniss, chcąc nie chcąc, trochę ich do tego inspiruje swoją postawą i swoją tą taką buntowniczą duszą i naturą. No i prezydent Snow nie jest z tego zadowolony, tak? Wiadomo. I teraz pojawia się pytanie, co dalej? Czy iść za rebelią i czy sprzeciwiać się Kapitolowi, czy chronić swoich bliskich i czy zatrzymać za wszelką cenę ten bunt? No i teraz właśnie takie pytanie jest postawione przed Katniss, ona nie wie, co robić, tak naprawdę jej bliscy też nie wiedzą, co robić, dodatkowo ona nie wie, którego chłopaka trochę wybrać, mam wrażenie. To znaczy, jakby w filmie to było tak mm, mniej ukazane były te rozterki jednak jej miłosne, mam wrażenie, mimo wszystko. Mm, I jednak w filmie ona bardziej stanowczo postawiła na Peeta, natomiast w książce y, są takie momenty, kiedy nie wiadomo i tak naprawdę ona y, co stronę zastanawia się, czy wybrać Peetę i iść za tak jakby rozumem i za tym całym planem, czy jednak iść za Gale'em, tylko że ten Gale jest według mnie bardzo toksyczny, on wywiera na niej jakieś takie nie wiadomo jakie poczucie w ogóle winy,
I jakby mam wrażenie czasami, że nawet ją zmusza trochę. On ją tam nawet w pewnym momencie pocałował sam z siebie, jakby tak znienacka i, i w ogóle, a ona już była w trakcie zaręczyn z Pitą, więc jakby mm, mam wrażenie, że nie tyle, że bo tak jak wcześniej mówiłam, że to Katniss jest niedojrzała i trochę głupiutka, tak teraz uważam, że Gale jest niedojrzały i głupiutki. On jakby, mam wrażenie, że w ogóle mu nie styka w mózgu to, że jest rewolucja i że mm, mimo wszystko to małżeństwo Pity z Katniss jest zaaranżowane dla ich wszystkich dobra. No tak jest, tak właśnie jest i, i zobaczymy, co jest dalej. To znaczy ja wiem, co będzie dalej, oglądałam filmy kilka razy, ale y, przejdźmy mm, dalej razem z Katniss i jej myślami w książce, jak to wszystko będzie wyglądało. E, no mnie to irytuje, powiem szczerze, ja nie lubię trójkątów miłosnych w książkach, mnie coś takiego drażni, nie czuję jakby żadnej satysfakcji z tego, ani rozrywki. E, dodatkowo no mnie to irytuje, że, że Peeta się w to zaangażował, że on jakby ją kocha tak naprawdę, już poza tym całym planem dotyczącym właśnie spełnienia widzimisię Snowa i Kapitolu. A Katniss dalej nie wie i jakby ona miesza w głowie sobie, Picie i Gale'owi i jakby to jest po prostu w tym wszystkim najgorsze. Także będziemy czytać dalej i zobaczymy, co się będzie dalej działo.
Oczywiście możecie zauważyć, że wyglądam identycznie jak na samym początku. Tak, nie nagrałam e, zapowiedzi, także po prostu mm, zrobiłam to teraz. E, I co? Ja jestem już po e, w Pierścieniu Ognia. Mm, powiem tyle. Pierwsza połowa książki była dla mnie bardzo nudna, mimo że jakby ja lubię e, polityczne różne takie mm, tematy w książkach, e, ja się bardzo dobrze przy nich bawię. Mm, natomiast tutaj coś jednak nie grało i trochę to było takie przynudnawe. Dopiero jak się zaczęły te kolejne igrzyska e, od drugiej połowy mniej więcej, no to to jakby było już też było fajne. Ogólnie pamiętam, co się działo w filmie już w trzeciej i czwartej części i zastanawiam się, jak Susan Collins zmieściła to w tym jednym tomie ostatnim, trzecim, ale w sumie znając ją, to pewnie poskracała połowę fajnych wątków i sytuacji. Także <laughs> ogólnie nie mówię, że to jest, że to są złe książki, bo ja tak oceniam je na mocną czwóreczkę. Ale nie wiem, dla mnie mogłyby być po prostu bardziej rozwinięte. Ci bohaterowie mogliby być właśnie jakoś tak fajniej, bardziej rozbudowani. Po prostu mm,
Czytałam już tyle różnej fantastyki, która była na stron na przykład pięćset, załóżmy, i tam to wszystko fajnie miało ręce i nogi i, i tak fajnie można było się bardziej w to wszystko zagłębić i ci bohaterowie byli tacy właśnie bardziej, no więcej po prostu było o nich wiadomo, bardziej byli bogaci, ten świat był bardziej rozbudowany. Trochę mi tego tutaj brakuje, ale ogólnie nie było to złe. Także y, będziemy czytać następne tomy. Wkrótce widzimy się w następnej części, gdzie e, zapoznamy się z Kosogłosem, czyli trzecim tomem, oraz z Balladą Ptaków i Węży. Ja jestem bardzo ciekawa, ponieważ słyszałam, że Kosogłos jest najgorszy ogólnie, więc no zobaczymy. E, ale za to słyszałam, że Ballada Ptaków i Węży zbiera świetne opinie. A nie oglądałam akurat tutaj filmu, w ogóle nic nie wiem, jakby zero nul, żadnych spoilerów, także to będzie dla mnie mm, wszystko niespodzianką, więc fajnie. Cieszę się. Wpadajcie na Instagrama e, i zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia.